Tam jest jeden kupon o TV Malbork.
Siema, gdzie w tym roku Sylwestra spędzacie?
W Świętym Gaju!
Co tam będziecie robić?
Pić i bawić się do samego rana.
Witam serdecznie. Gdzie Państwo w tym roku spędzają Sylwestra?
No właśnie. W Nowym Stawie. To jest, jakby powiedzieć, no to...
Domówka czy jakaś
Nie, w Nowym Stawie na sali spędzamy Sylwestra z mężem razem i z dziećmi, także okej.
Ze znajomymi i rodziną w domu.
Jakaś domóweczka?
No wiadomo.
Czego Pani by życzyła Malborczykom?
Malborczykom dużo szczęścia, bardzo dużo szczęścia, bo można mieć wszystko, ale jak nie ma szczęścia, to może dużo zabraknąć. I siły, siły na wszystkie nerwy i wszystko to, co się dzieje wokół.
Witam, gdzie Państwo w tym roku spędzają Sylwestra?
W domu.
Jakaś impreza domowa, czy?
Tak, na spokojnie.
Cześć dziewczyny, gdzie w tym roku spędzacie Sylwestra?
W domu.
Jakaś domówka?
Nie, znaczy ja mam tak jakby małą.
Czego byście życzyły Malborczykom?
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, samych sukcesów. No i zdrowia przede wszystkim.
Spędzamy w okolicach Kwidzyna, właśnie czekamy na pociąg. No, wszystkim życzymy wesołych świąt właśnie, udanego Sylwestra.
Niezapomnianej zabawy.
Dzień dobry, gdzie panie w tym roku spędzają Sylwestra?
Nie, przepraszamy, nie mamy czasu.
Dzień dobry, witam. Gdzie państwo w tym roku spędzają Sylwestra?
U znajomych.
Czego by pani życzyła Malborczykom?
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności.
W imieniu wszystkich właścicieli Galerii Malborskiej oraz w imieniu wszystkich najemców życzymy wszystkim mieszkańcom Malborka, wszystkim klientom Galerii Malborskiej wszystkiego najlepszego na nowy rok. Sylwestra co roku spędzam nietypowo, bo nie jestem jednym z uczestników, którzy akurat bawią się, tylko jestem zawsze z drugiej strony, a zatem prowadzę Sylwestra także w tym roku, zabawiam ludzi wraz ze swoim zespołem, także życzymy wszystkim udanej zabawy.
Dzień dobry, witam. Gdzie panie w tym roku spędzają Sylwestra?
W domu.
A nie wybierają się panie na Sylwestra miejskiego?
Nie, nie, nie.
Czemu?
To z małymi dziećmi to raczej nie bardzo.
W domu.
W domu.
Czy wybiera się pani pod szkołę łacińską o 12?
Nie.
Dzień dobry, witam. Gdzie pan w tym roku spędza Sylwestra?
W domu.
Cześć dziewczyny, gdzie w tym roku Sylwestra spędzacie?
W domku spędzamy Sylwestra.
W gronie znajomych, rodziny?
W gronie znajomych i rodziny razem.
Sylwestra?
W domu.
Gdzie panowie w tym roku spędzają Sylwestra?
Na Białej Sali, na domóweczkę idziemy.
Czy około godziny 12 przyjdą panowie powitać?
Ewentualnie chyba tak.
Tam na tym właśnie, na Tak, tak.
na szkołę łacińską.
No.
Przyjdziemy, bo trzeba. Raz się jestem tylko w Malborku bardzo rzadko, dwa razy w roku, także trzeba.
Tam jak idzie sprzedaż fajerwerek?
Marnie.
Nie kupują?
Nie kupują, bo nas marokety męczą.
Markety nas niestety.
Witam, gdzie pan w tym roku spędza Sylwestra?
W domu.
Czemu akurat w domu?
Bo mnie stać na jakieś ten inne atrakcje.
Czy wybiera się pan około godziny 12 pod szkołę łacińską tutaj w Malborku?
Może wybiorę się, bo jestem tutaj niedaleko właśnie szkoły.
U znajomych, tak jak co roku. Najlepsza zabawa.
Czy gdzieś w okolicach godziny 12 szkoła łacińska, ewentualnie tam grupowo powitać?
Nie, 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 raczej nie.
Czego byś życzyła wszystkim Malborczykom oraz widzom internetowej telewizji regionalnej?
Szczęśliwego nowego roku i spełnienia wszystkich marzeń i postanowień.
Sylwestra spędzam, proszę pana, w domu.
Mhm.
Niestety.
Czy około godziny 12 pod szkołą łacińską przyjdzie pani powitać nowy rok?
O, być może się wybiorę i dziękuję za zaproszenie.
W pracy.
O.
Naprawdę w pracy.
Witam serdecznie, gdzie w tym roku spędzamy Sylwestra?
W Sopocie.
Ze znajomymi, rodziną?
<laughs> Ze znajomymi.
Czego by pani życzyła Malborczykom?
Nie jestem z Malborka, nie znam Malborczyków, ale życzę im zwycięskiego następnego nowego roku.
Witam serdecznie, gdzie w tym roku spędzamy Sylwestra?
Dzisiaj w domu.
Czemu akurat w domu?
Z rodziną.
Czy państwo około godziny 12 wyjdą pod szkołę łacińską powitać nowy rok?
A to się okaże.
Dzień dobry, witam. Gdzie w tym roku spędzamy Sylwestra?
W domu.
Czy o godzinie 12 wybiera się pani może na powitanie nowego roku pod szkołę łacińską?
Nie, nie.
Witam serdecznie. Gdzie w tym roku spędza pani Sylwestra?
W domu, proszę pana.
Czemu akurat w domu?
No tak się złożyło.
W domu.
Czy wybierają się państwo pod szkołę łacińską?
A co tam będzie?
Powitanie nowego roku.
No to chyba się
zobaczymy.
Dziękuję.
I co, będziemy w telewizji?
Tak, dokładnie.
A w Malborskiej?
Tak.
Dziękujemy.